Na początku chciałbym podziękować wszystkim kibicom, wszystkim organizatorom, którzy tutaj nas wspierają i, i ze swojej strony nam pomogli. Dziękuję i gratuluję trenerowi zwycięstwa, życzę Motorowi awansu. No i myślę, że ta różnica, która, która dzieli nasze zespoły, jesteśmy na dwóch różnych biegunach, mamy swoje problemy, Motor walczy o awans i, i ta po prostu różnica była widoczna na boisku. Wynik cztery zero mówi wszystko za siebie. Także jeszcze raz gratuluję i dziękuję.
Dobry wieczór. Cieszę się, że wygraliśmy przekonywująco ten mecz. Potrzebowaliśmy takiego meczu, bo mieliśmy już mecze, w których dobrze graliśmy, natomiast mieliśmy problem ze strzelaniem bramek. W dniu dzisiejszym ten problem rozwiązał Filip. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będzie podobnie, bo stać go na to, żeby w każdym meczu strzelać bramki. Szkoda troszeczkę, że w takim meczu właśnie z Wólczanką, która jest bardzo osłabiona i w trudnej sytuacji, my strzelamy dużo bramek. Jest to na pewno zespół, który dużo, dużo stracił, ciężko będzie grać w tej rundzie, ale, ale widać duże zaangażowanie w tym zespole i chęć grania. Dzisiaj chyba byli jeszcze dodatkowo osłabieni, w mniejszym składzie przyjechali. Ja cieszę się z postawy naszego zespołu, bo chcieliśmy w końcu zagrać taki mecz, w którym, w którym będziemy dominować i, i przekonywująco go wygramy. Także cieszę się z dzisiejszego meczu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Filipie, mam teraz do Ciebie pytanie. Cały stadion dziewięciokrotnie wykrzyczał dzisiaj Twoje nazwisko. Powiedz, jak smakuje dzisiejszy wieczór.
Bardzo przyjemne uczucie. Pierwszy raz, tak jak mówiliście, strzeliłem hat-tricka klasycznego, bo wcześniej mi się udało tylko raz strzelić we wcześniejszym klubie, czyli to jest mój drugi hat-trick, to jest pierwszy klasyczny. Fajna przyjemność, mam nadzieję, że będę strzelał więcej bramek, bo od tego ode mnie wymagają i mam nadzieję, że ta gra coraz lepiej będzie wyglądała z meczu na mecz.
Dziękuję bardzo i proszę Państwa o zadawanie pytań.
Rafał Szyszko z Lubelskiej T V. Pytanie do Filipa. Jak z twoją pachwiną, bo co mecz problemy, czy dzi- dzisiaj też było, miałeś problemy, dlatego zszedłeś w sześćdziesiątej minucie, czy, czy jednak to już kwestia tylko zmiany taktycznej?
Nie, dzisiaj było ok, mam nadzieję, że w następnych meczach już będzie dobrze. Wiadomo, nie ma też co, nie ma co przesadzać, czyli yy, trzeba się oszczędzać na następne mecze, bo dużo meczy przed nami, ale yy, mam nadzieję, że już teraz nie będzie z nią problemu.
Jeszcze pytanie do trenera Złomańczuka. Jakie rezerwy jeszcze są chociażby w stałych fragmentach gry, bo widzę, że co mecz jakieś nowe, nowe rozwiązania, jeśli chodzi o na przykład rzuty rożne.
Dużo pracujemy nad stałymi fragmentami gry, natomiast nie strzelamy jeszcze tyle bramek, ile byśmy chcieli strzelać po stałych fragmentach gry. Doskonalimy ten element i mam nadzieję, że będzie przynosił nam kolejne bramki ważne w kolejnych meczach.
Dziękuję.
Mam jeszcze takie przesłanie w imieniu lubelskich kibiców do, do trenera Wtorka. Dziękujemy Wam za postawę fair play, za hart ducha, za to, że po prostu mimo tej sytuacji, jaka Was spotkała, jesteście cały czas w grze i trzymamy kciuki za, za dalszą karierę Waszego klubu.
Dziękuję bardzo.